Mimo że koty to jedne z najpopularniejszych zwierząt domowych, w rzeczywistości wiemy o nich bardzo niewiele. A mówiąc precyzyjniej, coś tam wiemy o ich trybie życia, ale to, co dzieje się w ich głowach, pozostaje dla nas wielką zagadką. Nieprzypadkowo w wyszukiwarkach często pojawiają się pytania w stylu dlaczego mój kot się złości albo czy mój kot jest szczęśliwy. Kocie zachowania potrafią doprowadzić nas do szału swoją tajemniczością i pozorną nielogicznością. Doktor Carla Siracusa ze Szkoły Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu Pensylwanii twierdzi, że trudność w badaniu kocich myśli wynika z ograniczeń praktycznych. Psy są znacznie łatwiejsze do obserwowania. Można je zabrać do laboratorium i tam będą się czuły względnie komfortowo. Ich zachowania da się łatwo zinterpretować. Koty natomiast są silnie związane z konkretnym terytorium. Ich sposób bycia zależy od otoczenia, a pod czujnym okiem badaczy w białych fartuchach, w sztucznie sterylnym środowisku nie będą zachowywać się naturalnie. A to sprawia, że wszelkie badania tego typu tracą sens. Tymczasem my chcemy wiedzieć, co czują nasze domowe futrzaki w ich naturalnym środowisku, a nie pod okiem kamer i nieznanych ludzi. O czym myślą koty? Co przed nami ukrywają? Jak postrzegają otaczający świat? Nie uczynimy z was kocich psychologów, ale z całą pewnością podzielimy się z wami wiedzą, która pomoże wam lepiej zrozumieć waszego pupila. Obejrzyjcie to wideo do końca. Gwarantujemy, że dowiecie się, jak złapać wspólny język ze swoim kotem. Drugi powód, dla którego koty są wciąż słabo poznane, to nasze uprzedzenia wobec nich. W średniowieczu uważano je za towarzyszki czarownic i, niestety, często je palono. O zmieniającym się na przestrzeni dziejów wizerunku kotów opowiada pisarz John Gray, autor książki Filozofia kota, koty i sens życia. Ich zachowanie postrzegano jako niemoralne i w pewnym sensie tak właśnie jest. Koty zawsze kierują się instynktem i rzadko liczą się z kimkolwiek. Przeważnie śpią, a ludzie od wieków uważali je przez to za leniwe. A lenistwo zawsze uznawane było za wadę. Stąd negatywny stosunek do tych zwierząt, jakby były czymś winne. W jednym z badań udowodniono, że koty potrafią śledzić lokalizację swojego opiekuna za pomocą jego głosu, nawet jeśli go nie widzą. Eksperyment polegał na tym, że kotom odtwarzano nagrania, na których ich właściciele wołali je po imieniu.
Gdy źródło głosu zmieniało lokalizację, koty wykazywały oznaki niepokoju. Wyniki pokazały, że koty naprawdę przejmują się losem swojego człowieka. To już coś. Chcemy wierzyć, że zareagowały właśnie na głos bliskiej osoby, a nie na zwykły dźwięk. Koty rzeczywiście przywiązują się do ludzi. Krytykowanie ich za to, że kochają tylko za jedzenie, jest nieco nie na miejscu. Ale jeśli twój kot nie ma w misce przysmaków, to warto go nakarmić, bo nic nie przyciąga jego uwagi tak skutecznie jak jedzenie. Do takich wniosków doszli japońscy naukowcy. W jednym z ich eksperymentów wzięło udział prawie pięćdziesiąt kotów. Każdego z nich wpuszczano do pokoju z czterema miskami pełnymi jedzenia. Kot mógł spróbować jedzenia z dwóch z nich, a potem był na krótko wyprowadzany. Gdy wracał, zastawał cztery puste miski. Wtedy szczególnie interesował się tymi, których wcześniej nie próbował. Najwyraźniej zakładał, że tam na pewno coś jeszcze zostało. Wystarczy tylko dokładnie poszukać. Badania potwierdzają także, że koty przywiązują się do innych zwierząt, co zresztą widać po ich zachowaniu. Ale trzeba pamiętać, że koty okazują uczucia inaczej niż ludzie.